Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Rosso i witajcie w kolejnym odcinku z konta Free to Play, gdzie, przypominam, gramy jedynie czterogwiazdkowymi postaciami i używamy maksymalnie czterogwiazdkowych broni jako dodatkowe wyzwanie. I jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda od strony kuchni, to oczywiście zapraszam na moje streamy na Twitchu w poniedziałki, wtorki, czwartki i soboty od godziny 18. Zaczynamy oczywiście od daily, od komisjonów i zobaczymy, co będzie dalej. Puścimy Wisha tutaj od razu, teraz, na start, bank, proszę bardzo. Halo? Kliknąłem cancel. Jest fiolecik, jest fiolecik, jest dobrze. I Yunjin, elegancko. A jako że już dosłownie jesteśmy kroczek od Inazumy, to będziemy mogli się tam ładnie pobawić. Tylko będzie problem z wilkiem, bo wilk będzie dosyć problematyczny dla nas. W sensie farmienie go na sam początek, szczególnie, że no Seirei Island to było, tak? Kurde, nie pamiętam, jak się nazywało. Ale no niestety ta wyspa jest dosyć nieprzyjazna dla nowych graczy, więc zastanawiam się, czy nie będzie trzeba jakiegoś questa zrobić dodatkowego, żeby w ogóle tego wilka odblokować, bo nie pamiętam, jakby totalnie nie pamiętam, jak to tam działało. Ale mamy Razorka, Razorek pokosi tam, kurczę. Nice. Reinforcementsy, oczywiście musimy ich dziabnąć, bo nie mam masek. Ostatnio sobie próbowaliśmy wylewelować i wyascendować naszego Razora, ale no głównym problemem było to, że nie mam tych śmiesznych masek tutaj, żeby mu nazbierać rzeczy na ascent. I no trzeba będzie farmić, kurczę. Ju! Eluwina. Typeczki. Dobra, musimy jeszcze resztę ekipy poulepszać, żeby 70 level im wbić, żeby odblokować im talenty z ascentu. Widzicie, o, tu skrzynka? What? Byłem milion razy i tej skrzynki nie widziałem jeszcze. Wiecie, czego żałuję? Że w trakcie bycia na przykład w technikum, a nie poszedłem sobie, no nie wiem, chociażby na ogródki piwne w wakacje zarobić i odłożyć pieniądze na sprzęt, który miałem beznadziejny wtedy jakby. I kupić sobie nowy sprzęt i zacząć już wtedy bawić się z YouTubami, ze streamami i tak dalej. Tego żałuję bardzo. Mi wywalona będziesz miał dane? Tak, dokładnie tak to działa w sumie. Jakby człowiek zaczyna rozumieć w pewnym momencie, że jakby przejmowanie się wszystkimi rzeczami nie jest żadnym rozwiązaniem, wręcz stwarzasz sobie tylko problemy tym, nie? Będzie co będzie. No i mamy wszystko ogarnięte, wszystkie daily questy zrobione i wiecie, co zrobimy dzisiaj? Wiecie, co będziemy robić? Pójdziemy zrobić sobie reputację w Liyue. 40 ARK. Patrzcie, kurczę, udało się. 100 primosków dodatkowych, jakieś kamyczki do ascendu dla Travelera i inne badziewia.
Nie! Kaj, ty żeś mną ciepnął, ty. Przestań. Ej, tu jakby nie wydalam troszkę, nie? Tutaj. Wysokie levele tu są. Ciao mode. Ciao mode. Ciao mode. Ciao, kurde, halo. Nice. Elegancko. Ten komar cały czas kopruch.
宝の匂い。
Purgał wokół mnie.
不思議だ。
Ja musiał sobie na interaktywnej mapie zaznaczać, ile ja tych okuli już zebrałem, bo to tak. Explore, explore, explore. Abysika by trzeba było nadrobić też do momentu chyba do której tam? Szóstej? Szóstego flora? W momencie, kiedy już potem wchodzą dwie drużyny. Do tego momentu można śmiało tam sobie to ogarnąć. Tam ładne primoski z tego lecą, o ile dobrze pamiętam.
不思議だ。
A propos primosków. Zaraz puścimy sobie łyżka. Także no, panie i panowie, co sądzicie o tym, żeby zrobić wspólne granie w Tower of Fantasy na premierę? Zbranmy, tak, zbranmy, zebranmy te okuli tutaj, Geoculusa. Zebranmy. Mięso. Pięknie. Dobra, mamy tepka. Wieczny freeze. Bitch. Dziękuję. Naprzeciwko nas jest skrzynka, ale tam nie idziemy. Ja sobie ją tylko oznaczę, że tu jest kieszynka, kieszynka. Pięknie. I bez przesadyzmu, nie? Jak to mówił mój nauczyciel. Tu jest skrzynka chyba, o ile dobrze pamiętam. Of course.
宝の匂い。
Zaś żech miał recht.
不思議だ。
Gdzie? Zaś. Pięknie.
これ。
Pół mapy przepodróżować, żeby oddać typowi 10 kamyków. Ej, ja w ogóle nie wiem, czy mam te kamyki, to 20 sekund. Kurde, ty. Razor, ciśnij. Chłopie. Pięknie. Dziabnięte. Dobra, mam jeszcze jednego requesta do zrobienia. Na razie olewamy te okuli tutaj. Robimy sobie to potem. Będziemy cierpieć razem. Two servings of bacon. Jak działa porada ocena postaci? Trzeba dać UID? Tak, kupujesz sobie jakby za punkty, dajesz UID, ale nie robię ocenek w trakcie konta free to play, bo jakby tak w ramach wytłumaczenia to jest moje drugie konto, gdzie gram totalnie free to play i robię dodatkowy challenge, gdzie używam tylko czterogwiazdkowych postaci i maksymalnie czterogwiazdkowych broni. I całość tu, a muszę to kurde zrobić. Całość tutaj idzie, jakby to potem jest przerzucane na YouTube'a, więc w trakcie konta free to play nie 15 minut nie robię tego, nie robię ocenek. God damn it. Mogę to kupić gdzieś? Ale tak, działa to głównie w ten sposób, że kupujesz za punkciki sobie ocenkę i ja Oceniam postać, tylko dajesz UID i piszesz, jaką postać ocenić, nie? Chyba że chcesz kupić potem sobie ocenę całej jakby tej, całego konta, profilu, to wtedy oceniam wszystko, co jest wyświetlone i tyle. Czy ja mogę gdzieś bacon kupić? To jest dosyć dobre pytanie. A, bacon, bacon Genshin. Dobra, zrobimy sobie kilka łyżków, bo mamy tam, dobra, mamy na jednego łyżka. Ale i tak puścimy. Zobaczymy. Będziemy widzieć. Nope. Idziemy tutaj. Na dole. Czyżby? No ewidentnie. Grzyb. Nienawidzę robić bounty w Mondstadt i w Liyue. To jest jedna z najgłupszych rzeczy, którą ktoś wymyślił. Wow. A w sensie szukanie tych śmiesznych grzybów i innych dziwnych bajerów, żeby znaleźć mopka, to jest taki absurd. To, co jest w Inazumie, jest dużo lepsze. O, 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 o.
諦めて震えなさい。
Byłaś. A się jest ciulu. Tu jest. Ej, to jak już tu jesteśmy, sklepiemy mu czapę, nie? Ile tu jest skrzynek w ogóle do ogarnięcia jeszcze. Zagonimy go... Dobra, zostawimy go tutaj w wodzie.
許さない。
To będzie dosyć wygodne w sumie. Dla nas. Pod kątem freeza i tak dalej. Ale ja widzę, jak ja dostaję wpierdziel od niego. Więc trzeba będzie uważać. A to jest dobry motyw na poćwiczenie tego, nie? Uników. Dobra, to nie udało się. Nice.
雨描きがたし。
Możesz podejść tutaj do wody troszkę? Tak, proszę.
許さない。
A ty jesteś immune to cryo. No tak. Ale nie jesteś immune, kurczę, na superkondukt, nie? Wow. Łaś!
諦めて。
Dobra. <laughs> Zaraz zdechnę. <laughs> Jeszcze raz. Proszę się uleczyć. Elegancko. Nie, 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 nie. Ej, dobra, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. No podejdź tutaj, chłopczę. Chodź, chodź, Samantek. Chodź. Nie.
諦めて。
この剣はわかるかい？歌よ錦となれ。
Dobra, ale mamy heala, czy jest git. Mamy cały czas kondukta, jest jeszcze lepiej. I mamy cały czas freeza, więc wchodzi shatter. Pięknie. Ej, nie było źle. Nie było źle. Myślałem, że będzie gorzej. O, widzisz. Czyli masz Genshinowca, to możesz mu polecić mój kanał. <laughs>
使えるかも。
Jak przyjdzie, to mu powiem, że jesteś dobry, dobry synek, dobry ziom i że opłaca się z tobą kumplować, będziesz miał przyjaciela. Od razu, zobaczysz. Mówię ci. <laughs> Ja jestem przekonującym człowiekiem. <laughs> Masz już dwie Genshiniary? Nie widziałem ich, żeby byli na moim Discordzie jeszcze, ty. On, halo. <laughs> Podejdź tak do nich, powiesz, ej, znam takiego typa, słuchaj. Nie? I dasz im kartkę, tak ukradkiem, tak kartkę z linkiem do zaproszenia do Discorda, albo z moim YouTube'em. I zobaczysz, kurczę, będzie elegancko. Patrz, jakie uniki robię. Widzieliście, jak się naumiałem? Jestem teraz prosem genshinowym. O. Patrz, kurde. Rosaria. Baduj tego bursta, ty głupia jesteś, dziołcha, halo. To proszę cię. Nie wygłupiaj się. Dobra, robimy tak. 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 O, teraz, kurde, jak mi się burst Benneta kończy. Coś krótko trwa ten burst Benneta, co? Ja, ile on ma HP, jaki on jest twardy, da to 300 w sumie. The fuck. Nie wiem, czy mi czasu styknie, żeby go ubić. Superconduct. Dobra, czaskamy mu troszkę więcej HP teraz, także jest dobrze. A znowu ma tarczę, ale to akurat tarcza nie jest problemem, mamy Claymore, więc... Dobra, odpalamy wszystko, co mamy, czyli odpalamy tak, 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 tak. Lecimy, słuchajcie. Ło, ale mi przydupczył. Ale mi Sacrificial oddaje, widzieliście to w ogóle? Co chwilę, kurczę, wpada ten reset. Nice.
Dobra, typie, leżysz. Uff. To było intensywne, muszę przyznać. Ale ładne uniki wpadały, co? Ładne wpadały, kurczę. Słówko po śląsku. Co bym chciał? O! Albo nie. O! Dobra, już dzisiaj padło, ale to powiem raz jeszcze. Tutaj są takie wredne. Jako że jest też sezon na te zwierzęta, jest oczywiście lato, jest ciepło i te cholerstwo się wylęga tutaj w okolicy. Ale no właśnie, to pieruństwo tutaj co lata, te komary. Już abstrahując od tego, jak mówi się na lata, ale wiecie, jak się godo na komary? Kopruch, słuchajcie, kopruch. Proszę bardzo, to dzisiejsze słówko. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcineczek Wam się podobał. Widzimy się w kolejnych materiałach z tej serii oraz z poradników. Przypominam, że poradniki wpadają w soboty oraz raz jeszcze zapraszam na strumyki w poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny 18.